Ludzki konstrukt, ten dorosły konstrukt, jest takim konstruktem, <laughs> który nie lubi się narażać na ocenę, więc robi wszystko, żeby udawać, że wie. I czasem to może tak być, że spotykacie jakieś osoby, które no właśnie na wszystkim się znają, wszystko wiedzą, mają opinię na każdy temat i bardzo się starają, żeby nikt ich nie przyłapał na tym, że czegoś nie wiedzą. I to jest bardzo takie smutne miejsce o tyle, że potencjał, który mają w sobie, mógłby być jeszcze bardziej rozwijany, jeszcze bardziej jakby taki rosnący w różne kierunki, a zatrzymują się na pewnym etapie, bo tak bardzo przypisują temu etapowi wartość. Co zrobić, żeby nie wpadać w tę pułapkę omnipotencji wiedzowej i takiej niechęci do rozwoju? Trzeba się zakochać i pokochać w czymś, co nazywamy z angielskiego vulnerability, czyli takiej gotowości do odsłonięcia siebie, takiej gotowości do pokazania, że nie wiem, nie rozumiem, chciałabym się czegoś nauczyć. To jest ten moment, w którym pytamy, czy możesz to jeszcze raz powtórzyć. To jest ten moment, kiedy uczymy się języka, jak jesteśmy już dorośli i uczymy się nowego języka i nie wiemy i nam się te słówka nie trzymają i źle akcentujemy, ale próbujemy.
On My Way, platforma rozwojowa. Zapraszam, Joanna Chmura.